Jakby to powiedzieć, lekko pusy, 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 pusy. Kurwa, no lekko, chciałem powiedzieć grubo, ale nie to miałem na myśli. Lekko pusyszne. Kurwa, pusysz. Jezus, jak to się mówi?
Porno, gdybyś miał pewność, że nikt z twoich znajomych nie dowie się o tym?
Szczerze? Nigdy w życiu. <laughs> Nigdy. Co ty? Chyba że z siostrą.
Czy pytania?
Kurwa, no coś ty napisał, Budek. Jakby, jakby odjęła z diety dziewięć kalorii, to by jej dalej zostało pięć tysięcy kalorii, więc to w sumie chuja by dało. No to co, co ty myślisz, że na czternaście tysięcy kalorii dziennie wpierdala? No zdaj spokój, ty bądź poważny, no już nie bądź taki okropny.
One mogą być naprawdę bardzo trudne.
O panie.
Jego życia, z których do programu wybraliśmy dwadzieścia jeden.
Ej, dobra, mam szalony pomysł. Wypiłem kawę i mam ochotę jeszcze walnąć energola. I to już będzie koniec kokainy na dziś.
Czy chcesz dalej odpowiadać na pytanie?
Co widz napisał? Ale na chacie tak, szarża, stun na dwie i pół sekundy, trzystronne cięcie na bugu, trzy razy damage i na koniec wir miecza na pysk. No tak.
To ja jako najbliższy przyjaciel może w- troszeczkę sprostuję. Dla mnie zdrada żony to nie jest coś znowu takiego strasznego. Zależy, jeżeli on tego nie zrobił z uczuciem. Jeśli już.
Co?
Czasami nam się zdarza jechać przecież samochodem i bierzemy od sąsiada, pożyczymy auto i tak dalej, ale nadal mamy swoje auto to w garażu, które dbamy, które pielęgnujemy.
Śmiałe porównanie, muszę powiedzieć.
Rel.
No śmiałe porównanie, ale to jest jedyne takie adekwatne do, do sytuacji.
Ale zrelował wariacik.
Zostawiam, zostawiam to bez.
trzydzieści. Wyleciało? No już. No. Dostał w ogóle usunięte konto. Za co? Za wiek. Rzekomo za wiek, czaicie? I to jeszcze w trakcie live'a. Miał live'a i dostał perma. Powalone, co? No, te jadeity nocy. Dużo tego wypadło. Te jadeity są potrzebne. Z tego może wypaść